W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Nieprawidłowe parkowanie. Wystawa w muzeum. Bieg po pisankę. Inowrocławska Straż Miejska podsumowała ostatnie interwencje dotyczące nieprawidłowego parkowania. Niestety marcowe statystyki nie są optymistyczne.
No dokładnie. W ubiegłym miesiącu na prawie 400 zgłoszeń, aż 150 dotyczyło nieprawidłowości w parkowaniu.
I gdzie mieszkańcy parkują? Myślę tutaj o tym złym parkowaniu.
No najczęściej nieprawidłowe parkowanie dotyczy blokowania wyjazdu, dotyczy również parkowania na chodnikach, na całej szerokości chodnika, na zakazach zatrzymywania. Bardzo też dużo zgłoszeń w ubiegłym miesiącu mieliśmy z parkowania na terenach zielonych, a także przy przejściach dla pieszych, na skrzyżowaniach.
Jak tutaj wygląda kwestia mandatów? Przypomnijmy ten taryfikator.
No najdroższe parkowanie mamy na miejscu dla inwalidy, które kosztuje 800 zł, jest to stała kwota. Natomiast parkowanie na skrzyżowaniu 300 zł, przy przejściu dla pieszych od 100 do 300, natomiast te pozostałe właśnie na zakazie zatrzymywania, na chodniku jest to kwota 100 zł.
Ale to nie jest tak, że od razu wręczacie mandat, bo stosujecie po prostu pouczenie.
Tak, w bardzo wielu przypadkach stosujemy również pouczenia. Sprawdzamy, czy dany kierowca parkował już, czy dostał od nas mandat, czy pouczenie, bo często zdarza się, że kierowcy na przykład parkują w tych samych miejscach. Sprawdzamy wówczas w swoim systemie, czy taki kierowca był już pouczany. No jeśli był, otrzymuje mandat. Natomiast jeśli nie, jeśli jest to na przykład jego pierwsze wykroczenie, jak najbardziej można uzyskać pouczenie.
Czasami też zakładacie blokady na koła.
No dokładnie. Zakładamy blokady w miejscach, gdzie przepisy nam na to zezwalają. Wówczas patrol przyjeżdża na miejsce i takiego kierowcę rozlicza i ściąga blokadę.
Muzeum imienia Jana Kasprowicza zaprasza na wystawę trzech wielkich twórców. Na miejscu można zobaczyć dzieła takich artystów jak Salvador Dali czy Marc Chagall. Tytuł wystawy to Tematy biblijne. Zachęcamy do odwiedzin Muzeum imienia Jana Kasprowicza, chociażby ze względu na ostatnią wystawę wielkich artystów. Proszę opowiedzieć, co to za wystawa?
Tematy biblijne. Taki nosi tytuł, ale pod tym hasłem są trzy rozpoznawalne wszędzie nazwiska. Salvador Dali, Marc Chagall, De Chirico. Trzech wielkich artystów, surrealistów.
Których prace, graficzne prace, ale także prace rzeźbiarskie na tej wystawie prezentujemy.
To jest kilkadziesiąt prac, duża wystawa w sumie.
To jest 90 prac. Część z nich są to cykle, cykle graficzne przede wszystkim, które są bardzo interesujące. Jest bardzo wciągający w swoją opowieść cykl Apokalipsa Świętego Jana, którą zilustrował De Chirico. Swego rodzaju święty komiks, tak można by o niej powiedzieć. Jest fascynująca przetworzenie słów Ojcze Nasz przez Salvadora Daliego i zestaw 12 pokoleń Izraela, 12 plemion Izraela autorstwa Marka Chagalla, bardzo rozpoznawalne w jego stylistyce pracy.
Jak to się stało, że udało się zorganizować tę wystawę w naszym muzeum?
Współpracujemy już od roku z francuskim kolekcjonerem i firmą, która zajmuje się organizacją takich wystaw, Art Expo SIA. I już w ubiegłym roku po sukcesie, tak możemy powiedzieć, prezentacji grafik Edgara Degas doszliśmy do wniosku, że ponowimy kolejną interesującą wystawę, aby w Powiatowym Muzeum pojawiły się nazwiska twórców i ich prace, które kojarzy właściwie każdy mieszkaniec globu.
Tę wystawę można obejrzeć, ale też w pewnym sensie można o niej posłuchać.
Tak, wystawa jest przygotowana w ten sposób, że można ją po prostu obejrzeć, czytając podpisy pod prezentowanymi pracami, ale wystawie towarzyszy audioguide, przewodnik, który w sposób jeszcze bardziej pełny opowiada tą wystawę. Są duże cytaty z Apokalipsy Świętego Jana, jest element muzyczny wprowadzony do tej narracji, także jest to bogatsze i pełniejsze.
Można sobie spokojnie zarezerwować czas, bo wystawa będzie czynna kilka miesięcy.
Wystawa będzie czynna do końca wakacji.
Za nami bieg po pisankę. Na stadionie miejskim imienia Inowrocławskich Olimpijczyków wystartowało dokładnie 101 biegaczy, którzy mieli do pokonania 3-kilometrową trasę. Pogoda dopisała. Każdy tuż po przebiegnięciu mety otrzymał świąteczną świecę w kształcie pisanki. Wśród kobiet jako pierwsza zameldowała się na mecie Marta Kocząb. Z nami Marta, pierwsza kobieta dzisiaj tutaj w tym biegu. Skąd pomysł, żeby w ogóle wystartować w tej imprezie?
Znalazłam ogłoszenie w internecie i stwierdziłam, że wystartuję, po prostu nie mogło mnie tutaj zabraknąć. Poza tym bardzo lubię takie inicjatywy i postanowiłam sprawdzić się na 3 km, bo wcześniej nie startowałam na takim dystansie.
I jak się biegło dzisiaj w Solankach?
Bardzo ładna pogoda, chyba najcieplejszy dzień w tym roku, także naprawdę świetne warunki, zero wiatru, także można było się rozpędzić i Naprawdę bardzo dobrze mi się biegło.
Marta z pochodzenia inowrocławianka, ale tak naprawdę przyjechałaś na święta dzisiaj, tak?
Dokładnie tak.
Mhm.
Przyjechałam, normalnie na co dzień studiuję w Olsztynie, ale często wracam do rodziców i na święta właśnie przyjechałam i stwierdziłam, że wpadnę pobiegać.
Te święta też aktywnie?
Oczywiście zawsze jak jest trochę więcej wolnego czasu, to w ciągu tego dnia znajdzie się chwila na trening i do tego też wszystkich zachęcam, bo gdy nie ma pracy, to łatwiej tą godzinę czy dwie wygospodarować na trening.
Mhm. Wy biegacze to macie wielkie szczęście, możecie sobie podjeść, prawda, w święta to niczym nie grozi.
Oczywiście, jak najbardziej lepiej właśnie sobie zjeść więcej i potem wybiegać, niż sobie odmawiać tyle pysznych rzeczy.
A jeszcze zapytam, jak z tą miłością do tego biegania, jak to się u ciebie zaczęło?
Wcześniej miałam trochę nadwagi, stwierdziłam, że muszę coś z tym zrobić i tak stwierdziłam, że najprostsza taka forma ruchu, bieganie. Wyszłam pierwszy, drugi raz i spodobało mi się, udało mi się schudnąć i udało mi się zacząć coraz szybciej biegać, więc cały czas się tego trzymam, sobie już teraz nie wyobrażam życia bez tego.
Teraz to już taki zastrzyk adrenaliny chyba.
Tak, teraz już nie chodzi o to, żeby w ogóle wyjść pobiegać, tylko staram się już to bieganie na coraz wyższy poziom podnosić, też startuję na innych dystansach i w półmaratonach, i na 10 kilometrów, także staram się wszechstronnie biegać i sprawia mi tą wielką frajdę.
Coraz lepszych wyników.
Dziękuję bardzo.
W tegorocznym biegu po pisankę wziął także udział Michał Łoniewski z Inowrocławia. Z nami Michał, ty generalnie zanim wziąłeś udział w tym biegu, to już wcześniej biegłeś, tak?
Tak, oczywiście. No, ja biegam w imprezach tutaj miejskich.
Ale mówię tutaj w ogóle o bieganiu, już masz w nogach więcej kilometrów dzisiaj.
Dzisiaj tak, dzisiaj tak. Dzisiaj 7 km już przebiegnięte, plus jeszcze tutaj 3 w Solankach i na stadionie.
To nie jest tak, że biegasz od dziś właśnie, to długo trwa ta przygoda z bieganiem?
O, już dobrych kilka lat. Z przerwami, ale zawsze.
Mhm. I co jest takiego w tym bieganiu, że to cię trzyma?
To znaczy, jeśli chodzi o bieganie, to w bieganiu jest fajne to, że można rzeczywiście się oderwać od takiej codzienności, od rzeczywistości, trochę pomyśleć. Dzięki temu to jest taki mój sposób na to, żeby już nie myśleć przed samym zaśnięciem w łóżku, nie rozpracowywać pewnych rzeczy. Można sobie to w trakcie biegania zrobić.
Materiał będzie wypuszczony po świętach, ale przy okazji zapytam, czy te święta będą aktywne dla ciebie?
W święta odpoczywam. To jest ten 1-2 dni, to są taki na odpoczynek. Przed świętami, po świętach można ćwiczyć, można biegać, ale święta to odpoczynek.
Mhm. A dzisiaj jak się biegło w Solankach?
Dzisiaj było bardzo fajnie, pogoda dopisywała. W zeszłym tygodniu, jak biegłem w czwartek, dopadł mnie deszcz, grad, wiatr, a teraz było super.
Organizatorem imprezy był Ośrodek Sportu i Rekreacji.
No tak, już pierwszy biegacz widać wbiega na stadion, ale my chcemy powiedzieć, że to kolejna świetna impreza organizowana przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. Ilu biegaczy dzisiaj wystartowało?
Ponad setka biegaczy. Jesteśmy w sumie zadowoleni, bo to taki okres przedświąteczny, ostatnie przygotowania, ale na szczęście ludzie tutaj znaleźli czas i chęci, żeby tutaj do nas przybyć.
Świetna pogoda, 3 kilometry, akurat żeby się rozgrzać przed tą wielką imprezą Piastowski Festiwal Biegowy.
Tak jest, to jest taka i rekreacyjna impreza przed świętami, ale ten taki ostatni sprawdzian może trochę krótszy, ale do Piastowskiego Festiwalu Biegowego. Tam mamy 3 dystanse, więc na pewno biegacze, którzy dzisiaj startują, też wezmą udział w tamtym.
Kończymy, bo już tutaj biegacz za chwilę zamelduje się na mecie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Teraz OSiR przygotowuje się do swojej największej biegowej imprezy. No tak, jesteśmy na kolejnej imprezie biegowej organizowanej przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. OSiR organizuje takie imprezy z różnego rodzaju okazji. One cieszą się popularnością, to jest zrozumiałe, ale tak naprawdę to największą flagową imprezą jest Piastowski Festiwal Biegowy. Jak tutaj wyglądają przygotowania? No z racji daty to już chyba końcówka przygotowań.
Tak, to końcówka przygotowań. Niemal wszystko jest już na ukończeniu. Przypomnę tylko, że to są w sumie trzy biegi: 5-kilometrowy, 10-kilometrowy i półmaraton ze startu w Kruszwicy z metą tutaj na Stadionie Miejskim w Inowrocławiu. Liczę na to, że uczestnicy dopiszą, że pogoda będzie sprzyjała, że zarówno mieszkańcy miasta, jak i przyjezdni aktywnie i licznie wezmą udział w tej imprezie. 13. edycja.
Niepechowa.
Niepechowa, mam nadzieję. Przed nami kolejne. To jest flagowa impreza, tak jak pan powiedział, flagowa impreza miasta, sportowa. Staramy się, żeby przebiegła najlepiej, jak tylko może.
Wyjątkowa impreza nie tylko z tego tytułu, że 13, ale także powracamy po pandemicznej przerwie i zachęcamy wszystkich miłośników biegania do wzięcia udziału w tej imprezie.
Oczywiście. Już stare przysłowie mówiło, że bieg to zdrowie, zatem myślę, że wszyscy z chęcią powrócą do tej idei biegania. Dzisiaj jest okazja, żeby trochę poćwiczyć i w tym wielkanocnym biegu o pisankę zmierzyć się z innymi, ale sądzę, że nie chodzi tutaj dzisiaj o wynik, ale o sam udział, o dobrą zabawę. Tym bardziej, że pogoda się poprawiła i wszystko nam sprzyja.
Pogodę na ten Piastowski Festiwal Biegowy też zamówiliście?
Jeszcze nie jest uzgodniona, ale trwają negocjacje.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.